Na dzisiejszych warsztatach namalujemy sobie kubeczek porcelanowy. Mamy tutaj kubeczek taki miętowy kolorek. Tutaj mamy taki biały prawie. Potrzebujemy jeszcze do tego farby do porcelany, które wypalamy w temperaturze 150 stopni w piekarniku przez 35 minut. Tutaj mamy różne kolory takich farbeczek. Pędzelek potrzebujemy i jeszcze potrzebujemy konturóweczkę do narysowania naszego aniołka. Tutaj mamy takie konturówki porcelanowe i tym malujemy na porcelanie. Jeżeli mamy wątpliwości, czy damy radę narysować od razu konturówką naszego aniołka bezpośrednio na kubeczku, możemy sobie najpierw namalować tego aniołka ołóweczkiem. Czyli delikatnie ołówkiem rysujemy naszego aniołka. Nasz aniołek będzie trzymał w rączce kwiatuszka, którego będziemy mogli komuś dać. Kwiatuszka razem z namalowanym naszym kubeczkiem. O, mamy sukienusię. Możemy jeszcze buciki dodać. Może być chmureczka. I teraz będzie nam wygodniej malować konturóweczką. Teraz rysujemy konturówką do porcelany naszego aniołeczka. Jest nam oczywiście wygodniej, ponieważ wcześniej narysowaliśmy sobie wzór ołówkiem. I teraz nasz uśmiechnięty aniołek będzie obrysowany konturóweczką. Możemy pododawać mu tutaj włoski. Możemy zrobić mu kucyki, jak chcemy. Może być do kogoś podobny. Ten na przykład będzie podobny chyba do pszczółki Mai. Sukienkę wykończyliśmy falbaneczką. Damy jeszcze aniołkowi naszemu bucika. Na skrzydełkach możemy pozaznaczać pióreczka. I możemy jeszcze zrobić chmurki. Tutaj będzie drugi aniołek, który będzie sobie fruwał w powietrzu. Oczywiście ten ma kucyki, troszkę inną fryzurkę ma i będzie sobie frunął z naszym kwiatuszkiem w rączce.
W drugiej rączce też możemy zrobić następnego kwiatuszka, którego będzie nasz aniołek niósł do kogoś. I tu jeszcze zrobimy buciki. I możemy zrobić chmureczki. Będzie wiadomo, że on sobie frunie wśród chmurek. Tak naszkicowany kubeczek z aniołkami odłożymy do suszenia. Możemy tutaj jeszcze dodać jakiś napis albo czyjeś imię, ale niekoniecznie. Zaczynamy malowanie naszego aniołka, ale zaczniemy go od zielonych listeczków. Malutkie kropeczki zrobimy przy kwiatuszku i przejdziemy do malowania buźki. Buziulkę mamy żółtą, damy jeszcze jej pomarańczowe policzki. Możemy malować po tej konturówce naszej. Bierzemy się za malowanie włosków. Od razu zrobimy rączki i stopy. Tym żółtym kolorem możemy też pociągnąć troszeczkę skrzydełka od góry, a na dole będą ciemniejsze. Przy tułowiu aniołka malujemy troszeczkę ciemniej, bo te skrzydełka są w cieniu z tyłu, więc dodajemy troszkę ciemniejszej farby i robimy cieniowane te skrzydełka. O. Mamy już skrzydełka i bierzemy się za sukieneczkę. Sukieneczkę zrobimy w kolorze takim ładnym, blady róż.
Najpierw malujemy jasnym kolorem, a później będziemy troszeczkę ściemniać i dodamy troszeczkę fuksji. Sukieneczkę możemy zrobić tak troszeczkę cieniowaną, ozdobną, czyli dajemy troszeczkę fuksji. Tu dajemy troszkę ciemniejszego, czyli fuksję mieszamy z niebieskim. Malujemy chmurki. Nasz aniołek będzie sobie stał na ładnej chmurce niebieskiej. Chmurkę możemy troszkę pocieniować żółtym kolorkiem też. To musi być wesoły kubeczek. O, czyli dajemy dużo jasnych kolorów. Dobrze. I mamy gotowego aniołka. Jak farba troszeczkę wyschnie, będziemy mogły wykończyć go. Z drugiej strony naszego kubeczka możemy pomalować naszego aniołka też. Jeszcze tu rączkę. I mamy prawie sukieneczkę naszego aniołka. Do naszego kwiatuszka robimy tutaj listeczki, łodyżkę zieloną. Zielone możemy zrobić też naszemu aniołkowi buciki. Możemy zrobić zielone kropeczki w środku. I mamy prawie gotowy kubeczek. Jeszcze zaraz go troszeczkę obrysujemy. Na naszym kubeczku możemy zrobić napis. Weźmiemy do tego celu porcelanowy czerwony pisaczek i robimy napis. Oczywiście możemy dać jakieś imię, ale my tutaj napiszemy, gdzie zrobiliśmy ten kubek. Naszego aniołka na kubeczku możemy dedykować konkretnej osobie, możemy dać jej w prezencie i możemy napisać imię. Oczywiście ja na tym kubeczku też dopiszę imię.
Teraz mamy gotowy kubeczek z aniołkami, który został namalowany na warsztatach artystycznych GOKSiR Dobromierz. Gotowy kubeczek namalowany zostawiamy na 24 godziny do wyschnięcia. Później wypalamy w piekarniku przez 35 minut na temperaturze 150 stopni i jest gotowy do użycia.